Jestem członkiem klubu Narutowicza 37. To jest niesamowity klub. Czegoś takiego nie ma w Łodzi. Nasza wspaniała szefowa Ola Pawlak ze swoim mężem prowadzą ten klub od 1,5 roku. Uczestników jest około 300 dziewczyn, ale takich naprawdę, co praktycznie co drugi dzień albo codziennie są w klubie, jest nas około 100. 100. Przeważnie to są kobiety. Jest kilku panów, ale przeważnie to są kobiety. Co miesiąc szefowa ustala grafik naszego klubu, który no jest niesamowity. Wszyscy, no bez wyjątku wszystkie kobiety i panowie nigdy się nie nudzą. Codziennie coś jest innego. Tak jak dzisiaj mamy ten wspaniały spacer z Kasią Majewską tutaj. Przyszliśmy w odwiedziny do waszego radia. Mamy ćwiczenia z rehabilitantką 3 razy w tygodniu, mamy spotkania z dziennikarzami, mamy spotkania z autorami książek, mamy tańsze bilety minimum 2 razy w miesiącu do kina, do teatru kilka razy w miesiącu. Niesamowite wycieczki, które no naprawdę zawsze pozostają piękne wspomnienia, które właśnie organizuje pani Ola Pawlak ze swoim mężem. No co można więcej powiedzieć? Ja mieszkam sama, córkę mam w Amsterdamie i gdyby nie ten klub, to ja bym po prostu nie wiedziała, co robić w życiu. Dla mnie to jest spełnienie wszystkich marzeń. Oprócz tego, oprócz tych wyjazdów wszystkich i tych spotkań, i przeważnie się spotykamy, nigdy nie brakuje kawy, herbaty, słodyczy w klubie. Ile mamy wspomnień, ile mamy opowieści, a ile się przyjaźni zawiera wśród nas, to jest po prostu nie do opisania. I tak jak my, kobiety i oczywiście panowie, tak jak mówię, tylko zawsze zapominam o tej grupie, bo ich jest garstka, po prostu spotykamy i się rozmawiamy i żyjemy tym. A ile mamy książek do wypożyczenia, a ile filmów do <laughs> obejrzenia, po prostu no coś niesamowitego. Dzięki pani Oli i jej mężowi po prostu się nie nudzimy, rozwijamy, wyjeżdżamy, zwiedzamy Polskę i nie tylko.